I przychodzi taka refleksja. A może jednak zdecyduję się na to dziecko? Przecież tak bardzo tego pragnę. I dzisiaj będzie o odbudowie. Pamiętacie, jak w ruinach zamku Tarłów mówiłam, jak życie straciło sens, jak legło w ruinie i trzeba je odbudować. W kolejnym filmie wspominałam, że kluczem do wszystkiego jest uświadomienie sobie konstrukcji tego wszystkiego, co nas otacza. Czyli jak sobie to uświadomimy, czym to wszystko jest i po co, to czas rozpocząć pracę nad sobą, nad odbudową tego, co legło w ruinie. I dzisiaj jestem w Sandomierzu, bo tutaj znalazłam idealne tło do zagadnienia, które dzisiaj będę poruszała. Bo tematem przewodnim dzisiaj będzie zakotwiczenie. I tutaj właśnie znalazłam obiekt, który idealnie obrazuje to, o czym będę mówiła. I zobaczcie na tą rzeźbę. Czyż ona nie jest sugestywna? Zakotwiczone niebo. Czy można zakotwiczyć niebo? Niech każdy sobie sam na to odpowie. No właśnie. Ale o co chodzi z tym zakotwiczeniem? Odbudowę musisz zacząć od solidnego zakotwiczenia. Musisz coś głęboko zapuścić korzenie. Tak jak ten korzeń tego drzewa. Musisz się ustabilizować. A kotwiczyć możesz w różnych rzeczach, w zależności od tego, czym się interesujesz.
A jeżeli się niczym nie interesujesz, to znajdź sobie coś, co naprawdę czujesz. Możesz zacząć uprawiać ogród albo sport. Możesz wziąć również jakieś zwierzę, którym zaczniesz się opiekować. Albo zajmij się jakąś praktyką duchową. Ja szczerze polecam zen. I pamiętaj, że to zakotwiczenie musi być pochłaniające, wciągające, dogłębne, solidne jak korzenie tego drzewa. I zobaczcie, tutaj też ktoś zakotwiczył. A kto? Słychać. Też się tu czują w tych korzeniach bezpiecznie. I pobądź w tym stanie jakiś czas, aż poczujesz, że jesteś zakotwiczony, że jesteś tym pochłonięty i ustabilizowany, jak korzenie tego drzewa, tych drzew. Że jest to solidne uczucie, że jesteś mocno w tym nowym. Ale pamiętajmy, że po jakimś czasie trzeba ze wszystkiego wyjść. Trzeba próbować i zostawiać, próbować, zostawiać. Bo nie możemy być zależni od czegokolwiek i kogokolwiek. Musimy być samostanowiący. I wtedy to jest solidne. Zobaczcie, jaki pierścionek z krzemieniem pasiastym. Ale to chyba nie mój rozmiar. <laughs> Ale po co się kotwiczyć? Bo kotwiczenie to klucz do nowego. W każdym z nas jest taka brama do nowego. Ale musimy ją najpierw zlokalizować. Dlatego podałam tak wiele tematów do kotwiczenia. Bo każdy z nas jest inny. I co innego na każdego działa. Potem trzeba zbliżyć się do tej bramy Przekroczyć ją, żeby wejść do nowego, a potem już tylko w górę, w górę i w górę. I wielu z nas jej nawet nie dostrzega, tkwiąc w starym. A ci, co dostrzegają, to mówią: po co? Po co mam tam iść? W sumie jest mi tutaj dobrze. Może trochę uwiera, ale generalnie jest okej. Na przykład, co z tego, że nie mogę mieć dzieci, bo jestem w permanentnym stresie, ale robię karierę. Zawsze, zawsze znajdą się wymówki. Inni nawet dostrzegają tą bramę. Nawet na chwilę do niej wejdą, ale za chwilę się wycofują, bo to za dużo zmian. Tkwienie starym jest po prostu wygodne. I wracając do naszego przykładu. I przychodzi taka refleksja. A może jednak zdecyduję się na to dziecko? Przecież tak bardzo tego pragnę. No tak, ale musiałabym porzucić dotychczasowe, a potem nie będzie szans na awans. Ale są też tacy, którzy podchodzą, zaglądają i śmiało wchodzą w nowe, godząc się na konsekwencje. To tak jak skoczyć do studni, nie wiedząc, co jest na dnie. Ale mogę powiedzieć, że po przekroczeniu tej bramy dzieją się prawdziwe cuda. Ale tego trzeba doświadczyć samemu.
I byłam tutaj wielokrotnie, nie wiem ile razy już tutaj byłam. I za każdym razem zastanawiam się, jak ta kotwica się trzyma. Jak ona się trzyma. Solidnie zakotwiczona. Dobrze trzyma to niebo. To jest kolejne miejsce, które zawsze odwiedzam, jak jestem w Sandomierzu. Zobaczcie na tą perspektywę tam, w oddali. Widać Wisłę. I ten dom tutaj na rogu. Jak ktoś sobie pięknie wykreował swój świat. I, i co roku jest tak pięknie. A teraz taka atrakcja. Pionowo w górę. No dobrze, ale to wszystko takie teoretyczne. Podaj przykład. Proszę bardzo. Powiem o sobie. Pracując w korporacji tyle lat, byłam mocno zakotwiczona w przyrodzie, w zwierzętach, w naturze. I w czerwcu zeszłego roku, tak jak mówiłam w pierwszym filmie, podjęłam decyzję o przekroczeniu tej bramy, o opuszczeniu dotychczasowego, nie wiedząc, jakie będzie to nowe. Ale te kotwice były na tyle solidne, że dałam radę. No i ktoś zapyta, no i co takiego się stało? Powiem o jednym, o jednym cudzie. Resztę zatrzymam dla siebie. Całe życie byłam osobą nieśmiałą. Nie występowałam publicznie, nie mówiłam do dużej grupy ludzi. A dzisiaj co? Stoję przed wami i mówię do kamery. I nagrałam już kilkadziesiąt filmów. Czy to nie jest cud? Dla mnie jest. A upłynął niecały rok.
I przekraczajcie swoje bramy do nowego. Bądźcie niezłomni dla swoich doświadczeń.